Korytarzach, kamuflażach, chowamy się. Control Delete, Control Delete, Control Delete.
Memento mori, bitch. Zawsze podziwiam tak zwaną sztukę uliczną, poezję urbano. Jesteśmy już w przyszłości za jakiś to czas. Kiedy, no cóż, zostanie po nas, panie, samo dobro. Więc zeszedłem do lasu jakąś tak zwaną ścieżką i trafiłem, panie, na tak zwane złoto. Zawsze mnie zastanawia taki rodzaj, jak już jest taka dostępna przestrzeń, to można byłoby zrobić coś fajnego. Jakąś artystyczną instalację. Cokolwiek. Ale nie. Po co to robić? Lepiej zrobić po prostu shit. Kiedyś chyba bardziej mnie kręciły takie rzeczy. Teraz już chyba mniej. Trochę temat się oklepał, że tak powiem. Więc teraz bardziej człowieka ciągnie w naturę.
No cóż, dupy nie urywa. Tu już lepiej. Dlatego problem jest, tak jak często mówię, z tą tak zwaną rewolucją. Ponieważ ostatecznie rewolucja kończy się dokładnie w taki sposób. Bo często jest to wynikiem po prostu jakiejś zaćmy emocjonalnej. I korzeniem tego często jest po prostu zwykła chęć destrukcji. Dlatego ja osobiście pojmuję bardziej anarchię jako aspekt twórczy, a nie destrukcyjny, tak. I nie za bardzo mam ochotę być utożsamiany z ziomkami na czarno, którzy demolują po prostu rzeczywistość, bo są wkurwieni najzwyczajniej w świecie. I tak to wygląda, tak? Team Destruction.
No właśnie. Przyszedłeś na tą ziemię, żeby się najebać czy odpocząć? Bo ani jedno, ani drugie chyba nie jest najlepszym rozwiązaniem, ponieważ odpocząć się nie da za bardzo. Najebać się można, no i owszem. Ale co dalej, tak? Bowiem kaca realnie się nie uniknie. Kaca, który wynika z takiego tamasowego podejścia. Przed pewnymi rzeczami wydaje mi się nie sposób uciec. Lądujemy tu zdezorientowani na tej planecie i musimy się odnaleźć, tak? I wydaje mi się, że kluczem jest odnaleźć się w wersji twórczej, a nie destrukcyjnej. I patrząc na to, co się dzieje wokół, jak to mówią, no wydaje mi się, że to jest jedyna rozsądna opcja, żeby nie dołączyć do Destruction Team. Bo w pewnym sensie czarni magowie operują właśnie na tych obwodach, żebyśmy mieli wieczny wkurw, żebyśmy wiecznie szukali winnych i skierowali ten gniew po prostu na te aspekty, na tych ludzi, którzy w ogóle za to nie odpowiadają, a najlepiej, żebyśmy się pożarli między sobą. I w sumie jakby nie było, to trochę mieszkamy w hotelu. I wydaje mi się, że istotne jest, żeby o niego dbać podczas tego wynajmu. Dlatego z czasem człowiek uświadamia sobie, że niszczenie jest po prostu głupotą. Ponieważ niszczyć, jak pokazują nam wszystkie wojny, jest niezwykle łatwo. Natomiast tworzyć trzeba się wysilić. Trzeba zebrać w sobie energię, motywację i coś zrobić. Dlatego uważam, że tym, co realnie może nam pomóc w walce, co nie jest dobrym słowem, z czarnymi magami, czyli z istotami, które mają program destrukcji wgrany głównie, to jest właśnie siła tworzenia, siła kreatywności.
Dlatego trzeba uważać na tych wszystkich proroków nocy, czarnomagicznych, czarnoksiężników, którzy chcą nas podpuścić, chcą eskalować. Bo tak naprawdę wygodne dla nich jest, aby ludzie pożerali się nawzajem, kiedy oni w ciszy i pomroczności swoich serc będą realizować swój plan destrukcji. Smile. I wydaje mi się, że warto o tym pamiętać. I kiedy się zaczyna szczucie różnych ziomków, jakieś hasło typu, że nie mamy nic do stracenia i możemy siłą, przemocą coś stworzyć. Wydaje mi się, że to jest po prostu czysta, pure głupota. W skrócie, moi drodzy piraci i piratki, chodzi o to, żeby nie być sebiksem i zamiast niszczyć, po prostu tworzyć. Alleluja! Więc pozdrawiam Was serdecznie i z krainy rozpadu udamy się do krainy wzrostu. I tak jak mówił, tak zrobił. O, od razu lepiej.